No więc lecimy dalej, to jest już część trzecia naszych zabaw z betą. Tu natrafiliśmy znowu na przeklętego szkieleta, może tym razem jak go trzyśniemy czymś większym, to wyjdziemy na tym lepiej. Cały czas, przypominam, modlimy się o pojawienie się jakiegoś magicznego wytrycha, magicznego zamka, magicznego klucza, który otworzy nam drogę do upragnionego ogniska. Ognisko jest gdzieś tutaj i wciąż nie możemy se wygodnie usiąść. A teraz dzięki Bogu już mamy to, co znaleźliśmy poprzednio, czyli kluczyk. Możemy to w końcu rozpalić, zapełnić butelki Estusem i rozdysponować całe siedem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć dusz, czy raczej punktów, na coś fajnego. Jak powiedziałem, inwestuję głównie w atak oraz w ilość punktów życia. Głównie dlatego, że interfejs jest tak jakoś skopany, że nie ma nic normalnie podpisanego fajnie, tak jak to powinno być w pełnej wersji. A jak wiemy, to jest beta, więc wybaczamy póki co. Ogólnie, jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem strasznie, bardzo, niesamowicie dużym fanem poprzednich obydwu części. Zarówno Demon's Souls, jak i Dark Souls przechodziłem wielokrotnie, dokładnie Demon's Souls cztery razy, Dark Souls pięć, w tym jedną postacią w-, jako nowa gra plus. Bardzo lubiałem te gry, dały mi to, czego brakowało mi od dawna w najświeższych produkcjach. I zapartym tchem czekam zarówno na, czekałem zarówno na Dark Souls dwa, no oczywiście nadal czekam, jak i właśnie na betę, do której próbowałem się jakoś w końcu dostać. Teraz się udało dzięki PlayStation Plus, specjalnie swój kod na to wykorzystałem. No i dało się cokolwiek nagrać, bardzo żałuję, że tylko niecałą tą, trochę ponad tą godzinę. Tutaj cały czas próbuję zrobić tą fajną kontrę na przeciwniku. I może tym razem się uda? Nie. Znowu powalony na ziemię i zaciukany tak kompletnie bez sensu. Jeżeli widzicie w lewym dolnym, jak zmieniam te wszystkie przedmioty, dziesięć przedmiotów, to cały czas człowiek się zastanawia, czy to był dobry pomysł wrzucić tam aż tyle rzeczy. Cały czas mam wrażenie, że gdyby tak no dać postaciom nastawionym, wiadomo, na walkę, najzwyklejszą walkę, możliwość wrzucenia może nawet na ten, na ten wyższy slot zmieniany górą na krzyżaku, tam gdzie zwyczajowo są czary, żeby dać to na inne przedmioty, to może by było fajne, jakoś usprawniło to wszystko, ale jednak twórcy mają swój system, którego bronią. To kolejna walka z bandytami, z nimi będziemy się parę razy cofać. No i na szczęście zarąbani, jak powiedziałem, wielokrotne przechodzenie poprzednich części dało doświadczenie, które pozwala dość ładnie wejść w tę grę. No ale zmian jest jednak kilka. Trzeba zmienić trochę timing rewersów, uważać na, bardziej na bloki.
Bo dużo częściej jednak się przełamują przez nie. Dużo bardziej gracz jest bezbronny, kiedy straci całą staminę. Nie może łączyć mm, kombosów, jeżeli użyje mocnego ciosu, bo mocny cios już się kompletnie z niczym nie klei i następne wyprowadzenie szybkich uderzeń to już jest zaczynanie zupełnie nowych, nowej sekwencji. No i nie możemy łatwo zrewersować przeciwnika, czyli tam dziabnąć go tym ostrzem, tylko się przewraca, musimy kombinować, jak go dobić. To nie było niestety do tej pory powiedziane i ja tu gdzieś tam wykombinuję za jakiś czas dopiero, jak to zrobić. To są różnego rodzaju duperele, no i ciągle te life gemy, które cały czas sprawnie ułatwiają tutaj rozgrywkę. A jedyną rzecz, jaką mam na ich obronę, przedstawię za jakąś chwilę. Za jakąś chwilę, prawdopodobnie za dwa dopiero filmiki. Tutaj bardzo ładnie siadł mocny cios z doskokiem. One teraz rzadko bardzo siadają, trzeba się nauczyć ich stosowania zupełnie na nowo. No i kolejny przeciwnik, teraz już mm, trochę przypakowaną postacią, trochę powiedzmy minimalnie przypakowaną postacią, dwie ręce, wielki miecz, no i to jest to. I tu nagle mi coś wyskoczyło, o Boże, wielki dziad, którego widziałem wcześniej w fantomowej wersji. Tutaj będzie w ogóle zwrot akcji za chwilę lepszy niż w Gwiezdnych Wojnach. Uwaga. O, tu mi coś się nagle pojawia za plecami, matko, i tu była panika, tu był wielki, wielka <laughs> y, zmiana, zwrot akcji, jak powiedziałem, no i w nogi człowiek musi na nowo myśleć strategię, przygotować się psychicznie do tego, co go za chwilę tutaj spotka. No i tu już byłem zupełnie jakoś rozstrojony do walki. Moja postać została oszołomiona po stracie staminy i oberwałem tak ładnie się roz, rozpadając na popiół. No i tak przez chwilę wygląda ekran śmierci. Coś, co ponoć tak często ma być widziane w grach z tej serii, no a jednak może nie być jak zwykle tak źle, no bo ogólnie uważam hardkorowość tych gier za nieco przesadzoną, tych śmierci nie, nie jest tysiące. A jeżeli gracz przyswoi sobie mechanikę oraz zasady gry, to jest już z górki. Dobra, i teraz człowiek się zastanawia, gdzie to poszedł, a poszedł tam. No i już wie, że spotka dwa takie dryblasy, które będzie musiał zarąbać. I już obmyśla strategię cały czas. Tu cały czas patrzę, to było popchnięcie takie zwykłe, które mi się zwykle yy, standardowo zrzuca przeciwników za jakiś urwisk. Jak powiedziałem, teraz mm, kawałek trwa ono. Musi skończyć animację, żeby siadło, więc nie możemy tego używać raz i raz, kiedy mamy na przykład lokacje takie właśnie jak ta, kiedy tych przepaści jest dużo. No i nawet miecze, takie duże miecze z fajnymi takimi obszarówkami uderzającymi. Tu jaki gościu wysoki w ogóle. Nawet one muszą, mają bardzo precyzyjnie określony zasięg, który trzeba wyczuć.
Ogólnie gra jest nieco ładniejsza od poprzednich części. Chodzi tu głównie o technikalia takie, bo jednak klimat i tak dalej, kolorystyka zostały w miarę zachowane. Oraz co fajne, jestem w stu procentach przekonany, że dużo płynniej chodzi tych klatek. Na pewno jest więcej niż trzydzieści i oby to było zachowane już dla całości produkcji, żeby to jednak nie skakało, bo najlepiej to jednak widać w jakichś takich właśnie zamkniętych jaskiniach. A jeżeli wejdziemy do jakiejś lokacji, która rozmachem i przepychem designerów będzie dorównywała na przykład Anor Londo, to oby i tam było to zachowane. Na to bardzo liczę, bo ta gra absolutnie zasługuje na pełną płynność, żeby się móc cieszyć w całości tymi pięknymi starciami. No i tu kolejne, kolejna walka na klifie, ostrzeliwany przez łuczników, w którym na razie nic nie mogę zrobić. Podnosimy swoje rzeczy, no i człowiek myśli, wrócić się czy iść. Chyba jednak tutaj ciekawość i mm, zuchwałość popchną mnie naprzód. Straciłem całą staminę i musimy jakoś się próbować wycofać, żeby jednak odpocząć. Tych strzałów już jest prawie jak w Boromirze w Władcy Pierścieni Jacksona, ale cały czas zaciskamy zęby i przemy naprzód. Trochę się oczywiście wycofać. No i człowiek się zastanawia, co tutaj zrobić. Gdzie jest ten ham, co we mnie strzela? Podnosimy gema, gemy są bardzo ważne. Jeden tutaj w zamkniętym pomieszczeniu to oczywiście nie problem. No ale mimo wszystko widzimy plamy krwi, czyli ktoś tu jednak zginął. O, a ty skąd się tutaj wziąłeś, młody? No i odskakuje. Najlepiej jest go właśnie jakoś wziąć, żeby miał coś za plecami, czy to przepaść, czy to ścianę. I to zwykle nie jest trudne w takich miejscówkach. Twórcy się też chwalili dość nieźle. Po pierwsze tym wprowadzeniem pochodni. O, i tu już wiem, że jest ten gościu, muszę go jakoś wyminąć ładnie. Przewrót. A po drugie ulepszoną walką dwiema brońmi. Do tego jest osobna klasa. I to sobie zostawiłem właśnie na kiedy indziej rozkminy tego typu. Tu użyłem Life Gema, żeby oszczędzać Estusie. No i bloki, jednak to jest bardzo zły pomysł, bo gościu ma ciosy w kombosach po dwa. I jak jednym z tych ciosów rozwali całą moją staminę, to już potem jestem bezbronny, nie mogę ani odskoczyć, ani się zablokować. Nic. Więc człowiek się zastanawia, bierzemy mm, łyka, bierzemy wielki miecz, odkładamy tarczę i tak trzepnąć go, uciec, odsunąć się, czekać aż walnie dwa ciosy i tylko trafić, sięgnąć go tym wielkim mieczem. No bo teraz jak widzicie, no bardzo precyzyjnie wymierzony cios jest przede wszystkim tutaj podstawą, no podstawą przede wszystkim. Długi miecz, a jednak nie sięga, trzeba wiedzieć, kiedy go użyć. O, teraz to fajnie siadło i zaraz gościu będzie do dorżnięcia, tylko pamiętać o unikach. A z unikami są jaja, no bo postać mam dość ciężką.
Dobra, jeden leży. No i na szczęście ja już to wiem teraz, wtedy nie byłem pewien. To są jednorazowi przeciwnicy. Więc teraz już mam spokój, nie będzie takich zwrotów akcji, nie będzie już tej sceny dorywanej po raz któryś, że ja tu się cofam, przerażony wizją go czerwonego grubasa, który na mnie idzie z dwoma sierpami, a tu wychodzi drugi taki z, z drugiej strony za moich pleców, tylko już teraz wiem, że jest jeden, jedyny, którego muszę zrobić tak jak poprzedniego. Wymierzyć ładnie, teraz musi być niestety tarcza, bo tam cwaniak mały z góry cały czas ostrzeliwuje. Ale tutaj jak już się trochę schowałem za rogiem, mogę sobie pozwolić na... O, właśnie tutaj kawałek pofolgowania sobie. I tu już byłem pewien, że zginąłem, ale jednak wyskoczyło coś takiego, że mm, zdrowia wydaje się nie ma nic, ale moja postać dalej się rusza, znaczy, że mogę dalej walczyć. Dalej walczyć. To była taka szarża, która widzieliście zjadła całą staminę. Najlepiej oczywiście gdzieś na bok od niej uciekać. Tu tak kamera się niebezpiecznie zbliża do mojej postaci. Ja nie wiem, jak się wycofywać na ślepo, bo są te zakręty, muszę się trochę oddalić. To oczywiście wykorzystuję również na podleczenie się. No jest ten cwaniak. Próbujemy podejść do niego, żeby wymusić ten cios. Dwa obroty do tyłu, żeby ich uniknąć. Tylko że teraz też cały czas nawala, no i się robi problematycznie, trzeba uważać. Dość ryzykowny łyk Estusa. No i tutaj szedłem w prawo, chciałem gościa, żeby, żeby postać walnęła prosto w niego, no i lok nic nie dał, mu się obrócił i walnął prosto w prawo. I to jest trochę denerwujące, w poprzednich częściach takich jaj nie było. O, niech się wycpyka, ale ja już niestety nie mam staminy, to jest kurde, stamina to tu jest najważniejsza, można by powiedzieć. No i teraz się minąłem, nie mam staminy, no i co tu teraz zrobić? Odepchnąć trochę się na bok, próbować jeszcze się wycofać, mamy tutaj małe pole manewru, ostatni Estus. No i gościu scykał, tu mam obawy, że może wrogowie mają jakieś swoje rewiry działań, no, po których, po wyjściu poza które zaczną się w ten sposób właśnie wracać. Mam nadzieję, że nie będzie to tak komicznie wyglądało jak w tej chwili i że nie będzie problemu z zaciągnięciem ich na naprawdę jakiś kawałek, bo jednak swoboda mm, taktycznych rozstrzygnięć takich walk była zawsze dużą zaletą, którą sobie ceniłem. Tutaj prosto na krawędzi. No i mnie niestety siekną, więc będziemy to wszystko powtarzać. Będziemy to wszystko powtarzać jeszcze raz, ale już teraz znamy wszelkiego rodzaju jakieś taktyki i możemy wiedzieć, czego się spodziewać, patrzeć na loadingi i cały czas przeklinać tę grę w duchu, po czym wrócimy do niej i będziemy cały czas się męczyć. Męczyć oczywiście w cudzysłowie, bo ta gra jest naprawdę niesamowicie przyjemna, tak jak i poprzedniczka, chociaż dalej coś człowiek czuje, że kilka szlifów by się przydało.
No bo jednak to jest po całości zrobiona jakby gra. Po części od początku jest ten silnik graficzny i wszystko, ale różnice gameplayowe takie odczuwalne, które się odczuwa tylko grając, to jednak są trochę większe niż między Demon's Souls a Dark Souls, które były naprawdę bardzo, no dość bliźniacze wręcz bym powiedział. A tu jednak jest kilka takich, no dobrych, zdroworozsądkowych zmian, które się chwalą. Zwłaszcza jeżeli ktoś już ma ograne poprzednie tytuły i chce po prostu coś, mm, to samo, równie dobrze jeszcze raz, no bo tu już jakieś zmiany takie poważniejsze w samej koncepcji, w samej marce, to ja jako taki fan dość, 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 no Boże, mocny, duży, ma, mam problem z określeniem, mm, wielki fan poprzednich części mógłby nie przyjąć, jeżeli by te, to wszystko przekracza, wykraczało poza standardowych parę udoskonaleń. Myślę, że wtedy bym naprawdę zdrowo mm, klął na twórców, gdyby pozmieniali mi moją kochaną grę. I to jest może coś, co, <laughs> co cechuje fanów takich gier jak Call of Duty, że chcą mieć to samo cały czas i zabiją Activision, jeżeli coś zmieni. To jest takie fajne uproszczenie sprawy, ale no przyjmijmy je na tę chwilę, ponieważ potrafię się w tej chwili w takie osoby wczuć. Waliłem wszystko w moc ataku, ponieważ nie czuję, żebym jakoś przesadnie mocno ginął, przesadnie szybko tracił cały pasek zdrowia, ale czuję, że... O, tu już ładny kombos zasunięty, ale czuję, że mógłbym ich szybciej zdejmować. Kolejne kaptury. Fani asasynów będą zadowoleni oczywiście. No i jeszcze wracamy, żeby ten jeden level wbić, bo och, zdobyłem właśnie mm, tyle, żeby mieć jeszcze trochę do zdrowia. No i bardzo fajnie. Oczywiście wszyscy się odnawiają od razu, to jest koncepcja gry, która ani trochę się nie zmieniła. Czyli wiadomo, z wrogów wypadają dusze, za które kupujemy i które są doświadczeniem. Wrogowie zawsze się odnawiają, kiedy siądziemy do ogniska albo zginiemy. Jeżeli zginiemy, tracimy wszystko z dusz, cały zapas dusz, jaki mieliśmy przy sobie, musimy do niego podejść. To są takie duperele, ale może jeżeli ktoś przypadkiem w to kliknął, nie wie, co to za gra, to będzie o tym wiedział. Dzięki wielkie i zapraszam na następne części.